Dzień dobry Państwu, Emilia Zamojska, firma AgroSimex. Jesteśmy dzisiaj na Podlasiu, ze mną Daniel Adamkiewicz.
Witam Państwa.
Znajdujemy się na polu kukurydzy, która była zasiana tydzień temu.
Dokładnie.
Na dobrą sprawę, Daniel, możemy powiedzieć, że jesteśmy na naszym polu doświadczalnym.
Dokładnie. Jest to dwojako pole doświadczalne, ponieważ mamy tutaj zasianą kolekcję naszych nasion kukurydzy, kolekcję ziarnową, którą będziemy pewnie we wrześniu, październiku ważyć, badać. Oraz mamy też drugie doświadczenie założone na jednej z odmian, doświadczenie z pewnym nawozem, a jest to nawóz o nazwie Dokładnie.
Algasoil. Dokładnie tak i to nie jest żaden przypadek, że zdecydowaliśmy się na nawóz Algasoil. Właśnie, Daniel, może Ty opowiesz, skąd pomysł?
Dlaczego Algasoil? Z prostej przyczyny. Na, tak jak powiedziałem, znajdujemy się na Podlasiu, gdzie głównie gleby są słabej klasy bonitacyjnej. Mamy tutaj ostatnio bardzo kiepski przebieg opadów deszczu. Tutaj, gdzie jesteśmy, jest to piąta, szósta klasa. Obornik lub nawozy organiczne były stosowane już, może były stosowane kilka wstecz lub nawet nie. Jeżeli chodzi o zasobności, bo oczywiście pod takie poletka zostały zbadana gleba, zasobności też nie są zbyt rewelacyjne.
Dokładnie. I tutaj, tak jak Daniel wspomniałeś o oborniku, w związku z tym, że mm, gleba bardzo niskiej klasy, mało zasobna, nie nawożona nawozem organicznym, w związku z tym zdecydowaliśmy, że zastosujemy Algasoil, który w swoim składzie zawiera algi, sargassum, ale też kwasy humusowe, które odgrywają kluczową rolę w budowaniu żyzności gleby.
Dokładnie.
Produkt zawiera też laminarynę, alginian, które mają ogromny wpływ na rozwój systemu korzeniowego. Co, z, co za tym idzie, kukurydza może łatwo pobierać składniki pokarmowe, ale też wodę, której, umówmy się, na Podlasiu bardzo nam brakuje.
W tym roku szczególnie.
W tym roku szczególnie. Daniel, czy chciałbyś dodać coś jeszcze?
Tak, na pewno będziemy tutaj wracać sukcesywnie wraz ze wzrostem kukurydzy. Wrócimy, zobaczymy, jak ten system korzenia wygląda. Czy jeszcze przede wszystkim chciałbym dodać, jakie Algasoil też ma zaletę, jeżeli chodzi o dawkowanie nawozu, bo jest tu zastosowana kombinacja Algasoilu z fosforanem amonu, a obok jest ta sama odmiana kukurydzy posiana na samym fosforanie amonu w dawce zwiększonej do dwudziestu pięciu procent. Także do czego dążę? Zmniejszamy też dawkę nawozu głównego.
Tak. Zastosowaliśmy Algasoil w dawce sto kilogramów na hektar. Na poletku doświadczalnym e, ograniczyliśmy nawożenie fosforanem do siedemdziesięciu pięciu procent, natomiast w poletku kontrolnym zastosowaliśmy stuprocentowe nawożenie fosforanem amonu zaaplikowanym w podsiewacz.
Dokładnie.
My zapraszamy Państwa na regularne lustracje naszych poletek, zarówno e, efektów działania produktu Algasoil, ale też e, odmian kukurydzy A S X. Daniel, dziękuję Ci bardzo za poświęcony mi czas.
Dziękuję również. Zapraszam ponownie na Podlasie.
Do zobaczenia niedługo.
Na to... Wrócimy na to pole.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.